Ten influencer zawstydził żonę Messiego. Antonella Roccuzzo to żona legendy futbolu, z którą znał się od czasów dzieciństwa w Argentynie. Jeden z influencerów prowadzących content o ekskluzywnych zegarkach spotkał ją na grze w padla. Wtedy zapytał ją o jej zegarek. Komplementując ją, nie wiedział jednak, że to żona Messiego. Uwaga, konkurs! Wygraj 100 zł. W bramce znajdź polskiego piłkarza i napisz jego nazwisko w komentarzu. Odpowiedz też na pytanie, w jakim klubie grał najlepiej. 30 listopada zostanie wybrana jedna osoba, która zgarnie stówkę. Musisz oczywiście subskrybować ten kanał i obserwować mnie na TikToku i Instagramie. Powodzenia! Roccuzzo miała na sobie luksusowy zegarek od Tiffany'ego, tarczę wykonaną z 18-karatowego złota, zdobioną 39 brylantami. W dodatku pasek wykonany był z krokodylej skóry. Mężczyzna komplementował go, a następnie zapytał Antonelli, czym się zajmuje. Ta, nie rozumiejąc do końca angielskiego, chyba nie wiedziała, o co chodzi, dlatego doszło do nietypowego wideo. Pod nagraniem na Instagramie fani nie mogli w to uwierzyć. Zabawna sytuacja.